Wiadomość od twojego skryby.
W dzisiejszych czasach często nie zdajemy sobie sprawy, w jak dobrych warunkach przyszło nam żyć. Jeśli odczuwamy głód, nie musimy już myśleć, w jaki sposób zdobyć jedzenie. Naturalnym odruchem jest otworzenie lodówki, by sięgnąć po jakąś przekąskę lub zamówienie dowolnej potrawy przez aplikację. Natomiast szczytem wysiłku jest wyjście z domu i udanie się do restauracji, by uraczyć się ulubionym daniem. Ludzie w czasach starożytnych nie mieli takich luksusów. Na każdy kęs chleba trzeba było zapracować. Jednak jak się zaraz przekonamy, ludzie starożytni również sobie nie krzywdowali i potrafili doskonale zadbać o swoje brzuchy. Co jedli Sumerowie, Babilończycy czy Asyryjczycy? Czy były to zdrowe produkty, a może raczej fast food tamtej epoki? Czy na ich dietę składały się wyłącznie produkty tworzące prymitywne połączenia smakowe, a może stołowali się w sposób bardziej wyrafinowany? Zapraszam Was na kulinarną podróż do starożytnej Mezopotamii. By dowiedzieć się, co stanowiło podstawę diety ludzi pomiędzy Tygrysem i Eufratem, wystarczy odpowiedzieć sobie na pytanie, co spowodowało, że tę historyczną krainę nazywamy dzisiaj żyznym półksiężycem. To właśnie nadwyżki żywności pozyskiwane dzięki uprawom zbóż pozwoliły pośrednio na rozwój cywilizacji na tym obszarze. Uprawiano głównie jęczmień, nieco rzadziej pszenicę. Ta jest bardziej wybredna, jeśli chodzi o warunki wegetacji. Wykorzystanie zbóż przechodziło stopniową ewolucję. Nasiona najpierw jedynie prażono i spożywano w całości razem z otrębami. Następnym, dość naturalnym krokiem było obieranie ziaren z ich zewnętrznej warstwy. W ten sposób odkryto krupy. Obłuszczone nasiona gotowano w otwartych naczyniach z niewielką ilością wody, aby zmiękły, a następnie suszono. Takie obgotowane krupy mogły być potem składowane, a ryzyko, że wykiełkują czy spleśnieją, było niższe. Nasiona gotowano ponownie tuż przed posiłkiem, a następnie spożywano z dodatkiem tłuszczów zwierzęcych, mięsa lub warzyw. Tych ostatnich do dyspozycji było całkiem sporo. Cebula, czosnek, por, dawne odmiany sałat, kapusty, ogórka, marchwi, rzodkwi, buraków, soczewicy, ciecierzycy czy rzepy, wreszcie bób i groch. Pozostałe składniki w kuchni omówimy sobie przy okazji innych potraw, a teraz wróćmy jeszcze na chwilę do zbóż. Ostatnią, najbardziej zaawansowaną formą przetworzenia nasiona jęczmienia czy pszenicy jest jego zmielenie. Nie chcę, żebyśmy się tutaj źle zrozumieli. To nie tak, że przykładowo dopiero Sumerowie dokonali tych wszystkich odkryć, jak dostosować ziarno do spożycia. Zanim ktokolwiek w ogóle w Mezopotamii o Sumerach usłyszał, techniki mielenia zbóż, a tym samym sposoby na wytworzenie kaszy czy chleba, znano tu już od kilku tysięcy lat. W eposie o Gilgameszu przeczytamy: w tych starożytnych czasach wszystkie rzeczy zostały stworzone. W starożytności, kiedy wszystkie rzeczy miały swoje miejsce, kiedy chleb został po raz pierwszy spróbowany w świętych świątyniach ziemi, kiedy rozpalono piece, kiedy niebo zostało oddzielone od ziemi, kiedy ziemia została oddzielona od nieba, kiedy ludzkość została ustanowiona.
Jak widzimy, już dla starożytnych mieszkańców Mezopotamii okres, gdy ludzkość nauczyła się wypieku chleba, wydawał się niemal tak samo odległy, jak oni sami dla nas. Podstawę diety stanowi śniadanie, a głównym składnikiem diety w Mezopotamii były ziarna zbóż. Sprawdźmy więc, jak mogło wyglądać starożytne śniadanie. Znane były różne rodzaje owsianek, a może raczej posiłków, które porównać moglibyśmy do dzisiejszej owsianki. Jednym z nich jest sasku. Przepis na to danie został odnaleziony w Mari, w górnej Mezopotamii. Jako że odnalezione gliniane tablice nie zawierały proporcji, przepis ten został zrekonstruowany i przedstawia się następująco. Mąkę jęczmienną należy umieścić w naczyniu, a następnie powoli wlewać mleko, ciągle mieszając. Kiedy tę mieszankę doprowadzimy do wrzenia, należy zmniejszyć ogień i jeszcze trochę gotować, aż do zgęstnienia i dokładnego wymieszania się składników. Danie możemy potem doprawić solą lub syropem daktylowym. Wreszcie, tuż przed podaniem, dodajemy posiekane daktyle. Jeśli chodzi o chleb, to w starożytnej Mezopotamii wypiekano go z wielorakich kompozycji składników i w wielu kształtach. Znane były proste podpłomyki oparte wyłącznie na wodzie i mące, ale także bardziej wyrafinowane, oparte na drożdżach, które były wykorzystywane już od VI tysiąclecia przed naszą erą. To jednak nie chleb jest szczytowym osiągnięciem kulinarnym, jeśli chodzi o obróbkę ziaren zbóż. Jeśli weźmiemy nasiona jęczmienia i wodę, możemy z tego przyrządzić coś, co zupełnie chleba nie przypomina, ale za to doskonale sprawdza się od tysięcy lat jako napój orzeźwiający, który w dodatku może rozwiązywać język. Nie jest wielką tajemnicą, że na terenie Mezopotamii nauczono się, jak warzyć piwo. Nie uważam też, że jest szczególny sens podejmowania się rozważań kto, gdzie i kiedy po raz pierwszy piwo wynalazł. Za to społeczność tej osoby na pewno była z niej bardzo dumna, a i my możemy tylko temu wynalazcy podziękować. Co natomiast wiemy o spożywaniu złotego trunku w Mezopotamii, to to, że doskonale zdawano sobie sprawę, jak ważne było to odkrycie. Piwo było wówczas tak cenione, że nawet miało swoją patronkę, Ninkasi. Poświęcono jej hymn, który w wolnym tłumaczeniu brzmi następująco. O Ninkasi, to ty zajmujesz się ciastem dużą łopatą, mieszając w dole chleb piwny ze słodkimi aromatami. To ty pieczesz chleb piwny w wielkim piecu i układasz stosy obłuszczonego ziarna. To ty podlewasz słód ziemią pokryty. Szlachetne psy go strzegą. To ty słód w dzbanie moczysz. Fale wznoszą się, fale opadają. To ty rozlewasz gotowany zacier na dużych matach trzcinowych. Chłód zwycięża. To ty rozkładasz fermentacyjną kadź, która wydaje przyjemny dźwięk. To ty nalewasz przefiltrowane piwo z kadzi, co niczym przypływ jest Tygrysu i Eufratu.
Hymn do sumeryjskiej bogini jest jednocześnie najstarszym zachowanym przepisem warzenia piwa. Zapisany w 1800 roku przed naszą erą hymn jest bez wątpienia dużo bardziej wiekowy, a świadczą o tym szczegółowe techniki, które, jak ustalili uczeni, były faktycznie używane na długo przed jego napisaniem. Najpierw ziarna jęczmienia poddawano słodowaniu, czyli doprowadzano do zakiełkowania, a następnie wypiekano chleby, które potem kruszono i namaczano, a powstałą miksturę podgrzewano i poddawano fermentacji. Jeżeli napój nie został poddany fermentacji, mógł być spożywany jako orzeźwiający bezalkoholowy napój, smakujący niczym znany nam z półek sklepowych podpiwek. Nie będę tu przytaczał szczegółów procesu produkcyjnego, ale mogę powiedzieć, że gdy już dopracowano podstawowy przepis, tak doprowadziło to oczywiście szybko do powstania różnych wariacji i kombinacji smakowych. Piwo sumeryjskie różniło się jednak w smaku od tego, które znamy dzisiaj. Przede wszystkim próżno w nim szukać goryczki, która dzisiaj kojarzy się nam na przykład z pilsem. Wszystkich konserwatywnych piwoszy zbulwersować może natomiast fakt, że już w starożytnym Sumerze znano typ piwa łudząco podobny do radlera. Producenci prześcigali się w tworzeniu marek i nowych typów piwa, nadając im różne nazwy handlowe. Te sugerowały smak lub zawartość alkoholu. Jedna z nich, Alappanu, została zidentyfikowana jako piwo z dodatkiem soku z granatu. Jeżeli podobają Ci się materiały, które powstają w Skryptorium, rozważ proszę pozostawienie subskrypcji. W starożytnej Mezopotamii umiejętności kulinarne były uważane za sztukę. Kucharzy nazywano tymi, którzy upiększają. Choć w zasadzie może powinienem powiedzieć kucharki. Kuchnią, jak i całym domostwem zajmowały się wówczas kobiety. Znane jest sumeryjskie przysłowie: skoro żona moja jest w świątyni, a matka moja nad rzeką, przyjdzie mi umrzeć z głodu. Kucharze mieli do dyspozycji piece, najpierw kamienne, a od połowy drugiego tysiąclecia przed naszą erą już takie z wypalanej cegły. Do gotowania używano płytkich naczyń podobnych do patelni bez rączki, a także głębszych do gotowania potrawek i zup. Skoro już jesteśmy przy zupach, to rzućmy okiem na najstarszy zachowany przepis na rosół, pochodzący z okresu starobabilońskiego, czyli sprzed prawie 4000 lat. Weź trochę mięsa, przygotuj wodę, dodaj trochę tłuszczu, trochę pora i czosnku zmiel oraz dodaj szuchutinnu. Czym jest tajemniczy składnik babilońskiej zupy? Niestety ze względu na niemożność rozszyfrowania nazwy już na zawsze pozostaniemy w tej kwestii w sferze domysłów. Być może było to warzywo podobne do cebuli lub też jedno z ziół, które dodalibyśmy dzisiaj, aby zupę okrasić. Tego się już nie dowiemy. Inne tajemnice możemy jednak rozwiać. Choćby jakiego mięsa można by było użyć do ugotowania tej zupy.
Jeżeli chodzi o drób, to w rosole mogłyby się znaleźć gęsie, kacze lub nawet przepiórcze udka. Mezopotamczycy z powodzeniem hodowali także owce, kozy, woły czy świnie. Pozostając w sferze zoologicznej, warto wspomnieć jeszcze, że spożywano także mięso kilkudziesięciu gatunków ryb, które suszono, wędzono, solono lub też poddawano konserwacji w solance, a także spożywano na surowo. Dużym powodzeniem wśród wyższych sfer cieszyła się również szarańcza, którą postrzegano jako luksusową przekąskę i spożywano na szaszłykach. Te osoby ze społecznych elit zajadające się takimi przysmakami najprawdopodobniej zasiadały do posiłku 3 do 4 razy dziennie. Większe dania spożywano raczej wczesnym rankiem oraz wieczorem, posilając się jedynie czymś niewielkim w środku dnia. Zdarzało się jednak, że król czy jeden z bogatszych mieszczan wyprawiał wielkie uczty dla dziesiątek, setek, a czasem nawet tysięcy gości. Na takie okazje często spraszano ludzi ze wszystkich klas społecznych. Przy stole usadzano ich jednak według hierarchii. Do kryteriów kolejności zasiadania przy stole zaliczyć można wykonywany zawód, pochodzenie czy status na królewskim dworze. Za nietakt odbierano usadzenie gości nie stosując się do tych zasad, ale także odmowę do podzielenia się jedzeniem. Potrawy spożywano nierzadko z bogato zdobionej zastawy, wykonanej ze złota czy srebra. Co jasne, gdy w uczcie brały udział osoby z niższych klas społecznych, otrzymywały one raczej zastawę wykonaną z gliny, choć nie ustępującą tej metalowej, jeśli chodzi o misterność wykonania. Jedzono zazwyczaj przy użyciu rąk, często pomagając sobie kawałkami pieczywa. Nie jest wykluczone, że do jedzenia używano także noży lub łyżek, ponieważ te także figurują w wielu spisach inwentarza, jednak w dość małych ilościach. Wobec tego można zakładać, że nie były one obowiązkowymi akcesoriami obecnymi przy posiłku. To właśnie na takich ucztach uboższa ludność miejska miała okazję skosztować mięsa, które na co dzień zarezerwowane było wyłącznie dla pałacowych czy świątynnych elit. To, jak gargantuiczne potrafiły być przyjęcia organizowane przez królów w Mezopotamii, pokazuje lista żywności przygotowana na dziesięciodniowy bankiet, który odbył się w 879 roku przed naszą erą w Kalchu. Asyryjski król Ashurnasirpal zorganizował go z okazji odbudowania miasta. W uroczystościach i ucztach organizowanych przez władcę wzięło udział blisko 70 tysięcy osób, z czego prawie 3/4 stanowili robotnicy, którzy brali udział w odbudowie miasta. Z listy dowiadujemy się, że na fiestę przygotowano ponad 2000 wołów, przeszło 17 tysięcy owiec lub jagniąt, około 1000 sztuk zwierzyny łownej, a także cały wachlarz różnego rodzaju ptactwa, zarówno udomowionego, jak i dzikiego. Dodatkowo w spisie uwzględniono po 10 tysięcy jaj, ryb oraz szarańczy.
Wzorem wymarzonych, czy też możliwie najbardziej ekskluzywnych posiłków były literackie przedstawienia uczt dla bogów. Jeden z hymnów dla bogini Inany zawiera istotne szczegóły dotyczące takiego posiłku oraz dóbr luksusowych, które do Mezopotamii musiały być sprowadzane z zewnątrz. Mowa tu chociażby o winie czy miodzie. Ofiary dla Inany opisano następująco. Masło, daktyle, ser. 7 rodzajów owoców jako śniadanie na wiejskim stole dla niej. Nalewają jej ciemne piwo, jasne piwo nalewają jej. Z zaczynu, obficie wzbogaconego miodem i masłem, z miodu i daktyli na ciastach. Dla niej pieką bochenki. Wino o świcie, mąka drobno mielona, mąka miodowa. Miodem i winem o wschodzie słońca ją fetują. Ofiary składane bogom, odmiennie niż na przykład w starożytnym Egipcie czy Syropalestynie, nie były poddawane w Mezopotamii rytualnemu spaleniu. Bogowie spożywali ofiarę wyłącznie przez spojrzenie na nią. Jako że po rytualnym, a jednocześnie czysto symbolicznym skonsumowaniu ofiary przez bóstwa żywności starano się nie wyrzucać, to często luksusowe posiłki spożywał świątynny personel. A że ofiary potrafiły być naprawdę olbrzymich rozmiarów, zdarzało się też, że pozostałości rozdawano w mieście jako jałmużnę. Na koniec serdecznie zapraszam Was na deser. Na tych samych glinianych tablicach, na których odnaleziono przepis na zupę, zawarto również przepis na mersu, czyli rodzaj ciasta spożywanego powszechnie w starożytnej Mezopotamii. Ten przepis był dość skomplikowany i składał się z wielu pozornie niepasujących do siebie elementów. Dość powiedzieć, że do upieczenia mersu potrzebne były m.in. piwo, pistacje, czarnuszka, czosnek oraz oczywiście składniki na ciasto. Ja zaproponuję Wam uproszczony przepis na mersu, zbliżony nieco do znanej nam z cukierni bajaderki lub ziemniaczka. Najpierw pistacje musimy zmielić, a następnie nasączyć daktyle w ciepłej wodzie na około 30 minut. Po tym czasie wystarczy odcisnąć je z nadmiaru wody i rozdrobnić na gładką pastę. Następnie dodajemy roztopione masło i większość pistacji, a następnie formujemy z tego wszystkiego kule, które można jeszcze obtoczyć pozostałymi pistacjowymi okruchami. Jeśli przetłumaczymy przepisy starożytnych mieszkańców Mezopotamii na polski, to okazuje się, że wcale nie odbiegają one aż tak strasznie od tych, które znaleźć możemy w książkach kucharskich, które leżą zakurzone na naszych półkach. Sumerowie, Babilończycy czy Asyryjczycy, jak się okazuje, często wybierali podobne kompozycje smakowe jak my dzisiaj, choć oczywiście zdarzały się również od tego odstępstwa. Jak widać, gliniane tablice, które nadal są znajdowane na Bliskim Wschodzie, kryją informacje nie tylko o wielkich imperiach, bitwach czy władcach, ale także o tym, co mogą ocenić nasze podniebienia.